Wspólnie świętowaliśmy jubileusz. No i właśnie, chciałem wam powiedzieć tak, że w swoim życiu byłem na paru stadionach, ale stadion to tylko betonowa budowla. Od tego, jaki on jest, o tym decydują kibice. A zatem jesteście tu? Jesteście tu? Nie słyszę! Ukochany klub Arka Gdynia ma taką szczególną datę wpisaną w historię. To jest 19. Jak pamiętacie, przynajmniej ze wspomnień rodziców albo z archiwów, 19 września 1979 roku to piękna karta w historii. Wtedy to Arka zagrała z Beroe Stara Zagora i zagrała jak? Wygrywając 3-2. Życzyłbym wszystkim wam i sobie, żeby ten wynik się dzisiaj powtórzył. Skoro jesteście rozgrzani, to mam nadzieję, że wesprzecie mnie i Marka w powitaniu naszych specjalnych gości. A zatem witamy pana Adama Giersza, ministra sportu i turystyki. Zapraszam, Adam. Witamy pana Ryszarda Stachurskiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki. Panią Annę Wypych-Namiotko, podsekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury. I uwaga, pana Svetlina Tanczewa, prezydenta Starej Zagory. Oklaski Witam najważniejsze władze wojewódzkie i samorządowe województwa pomorskiego. Witam prezydentów i burmistrzów zaprzyjaźnionych miast. Witam wszystkich Gdynian, którym na sercu leżą od lat sprawy Arki Gdyni. W sposób szczególny chciałem się pokłonić największym fanom. Kłaniam się nisko, oddaję wam wielki szacunek za przywiązanie do żółto-niebieskich barw. A skoro tak,
Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia!
a skoro o żółto-niebieskich barwach mowa, to jeszcze do niedawna to był hymn Arki. Magdalena Wójcik, solistka zespołu Goja. I chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Mam nadzieję, że pomożecie. Arka Gdynia
Arka Gdynia!
Słyszysz mi liście, że kiedy pada, kiedy niestety na deszczu znowu. Siadasz przy stole i wyjmujesz farby i kolorowe otwierasz okno. Trawy i drzewa są takie szare, barwy chodzą z przyprawy nieba. W ciszy tak cicho szepce zegarek, w czasie co nikogo nie potrzeba.
Chodź, pomaluj mój świat na żółto i na Niebiesko!
Niech na niebie stanie nam Więc chodź, pomaluj życie, niech światło się zamieni. Niech mi zaśni pełny słońcu kolorami całej ziemi. Za zieloną górą, za siódmą rzeką swoje sny zamienisz na pejzaże. Kiedy się włączy mokre słońce, oświetla ludzkie blade twarze. Więc
Pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko!
Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj życie, niech światło się zamieni.
Już na stadionie.
Niech mi zaśni pełny słońcu kolorami całej
Już na stadionie. Na żółto i na niebiesko! Niech na niebie stanie
Więc chodź, pomaluj życie, niech światło się zamieni.
Na żółto i na niebiesko!
Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, pomaluj życie, niech światło się zamieni. Niech mi zaśni pełny słońcu kolorami całej ziemi.
Także ona nie wiadomo, czy ona, jak ona wygląda.
Wow!
Magdalena Wójcik, solistka zespołu Goja, doskonale wam znana. Piosenka, którą pięknie zaśpiewaliście.
Dziękujemy! Dziękujemy!
Szanowni Państwo, szanowni kibice, Magda ma jeszcze jedną niespodziankę i prośbę do Was zarazem. Bardzo proszę, Magdo.
Spróbujmy razem w takim razie. Uwaga. Więc chodź, pomaluj mój
świat! Na żółto i na niebiesko!
Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją
kredką!
Więc chodź, pomaluj mi życie.
Niech świat mój się zmieni!
Niech mi zaśni w pełnym słońcu kolorami całej
ziemi!
Pięknie.
To było najpiękniejsze.
Wow!
Słuchajcie, Ten tak pięknie skandowaliście, dziękujemy. No właśnie, ja bym poprosił o milknące dziękujemy, ponieważ zapraszam teraz tu, na środek boiska, człowieka, który ma swój wymierny wkład wraz ze swoimi współpracownikami w to, że dziś tutaj wspólnie możemy być i otwierać nowy stadion Arki Gdynia. Prezydent Gdyni Wojciech Szczurek.
Dobry wieczór, panie prezydencie, witamy serdecznie.
Witam Państwa, witam wszystkich Gdynian, witam wszystkich kibiców Arki.
Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia!
To jest potęga i siła! Brawo!
Tak czekaliśmy na ten dzień, tak czekaliśmy na moment, w którym Arka będzie mogła rozgrywać swoje mecze w sercu miasta, na pięknym, nowoczesnym obiekcie. Dzisiaj przypominamy mecze z Beroe Stara Zagora, najpiękniejsze chwile w historii naszego klubu. Ale wierzymy wszyscy, że tu na tym obiekcie takich chwil przed nami będzie wiele. Witam wszystkich Was. Jesteśmy tu wszyscy z wielkimi sercami, z wielką nadzieją, że przed nami nowa, piękna, wielka historia gdyńskiej Arki. Dzisiaj mamy wielkie święto, ale nie ta atmosfera, którą dzisiaj tutaj mamy na stadionie, towarzyszy nam przez wszystkie mecze na tym obiekcie.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Poproszę o brawa dla pana prezydenta. To nasze podziękowania, panie prezydencie. Proszę państwa, i poproszę pana prezydenta o te słowa, na które no długi czas, kiedy stadion był budowany, wszyscy czekamy. Te sakramentalne słowa, to pozwolą państwo, że odczytam list od prezesa Ryszarda Krausa. Szanowni Państwo, drodzy kibice, z wielką radością pragnę powitać Państwa na nowym stadionie piłkarskim w Gdyni. Wyrażam żal, że w tym wyjątkowym dniu nie mogę przeżywać tych wspaniałych emocji wspólnie z Wami. Korzystając z nadarzającej się okazji, składam serdeczne podziękowania i wyrazy uznania władzom miasta, które spełniły daną nam wszystkim przed laty obietnicę i w prawdziwie rekordowym tempie stworzyły piękny, nowoczesny i niezwykle przyjazny obiekt. Dziękuję Państwu i wiernym, oddanym kibicom gdyńskiej Arki, że od lat pozostajecie przy klubie i wspieracie go z całych sił. To dzięki Waszej wierze, konsekwencji, nieustępliwości Arka Gdynia przetrwała nawet najtrudniejsze chwile. Jesteśmy dzisiaj świadkami rozpoczęcia nowego rozdziału w historii klubu oraz całego gdyńskiego sportu. Wierzę, że stadion ten już w niedalekiej przyszłości przyczyni się do wspaniałych sukcesów naszej drużyny, a nowa sportowa arena przy ulicy Olimpijskiej zyska miano twierdzy nie do zdobycia.
Życzę tego z całego serca zarówno Państwu, jak i zawodnikom i kierownictwu klubu. Jednocześnie zapewniam Państwa o swojej nieustającej sympatii do klubu i woli osiągnięcia z nim największych sukcesów. Liczę przy tym zarówno na dalsze wsparcie pana prezydenta i całego miejskiego samorządu, jak i wszystkich Was, szanowni Państwo, gdyż Arka Gdynia to my, Ryszard Krause.
Szanowni Państwo,
Panie prezydencie,
podziękujmy jeszcze raz oklaskami. Ten stadion i Gdyńska Arka to także sukces klubu i sukces jego właściciela, Ryszarda Krause. Nie ma go dzisiaj z nami, ale myślę, że nasze oklaski i nasza wdzięczność powinna dzisiaj także towarzyszyć jego osobie. Wielkie dzięki, Ryszard.
podziękowania dla Ryszarda Krause od Was! Słuchamy! Słuchajcie, mam taką prośbę teraz do Was wszystkich na stadionie. Jeśli macie komórki, a w komórkach macie flesze, wyjmijcie ją. Nie. To jest ten moment, na który czekaliście, gdzie starsze pokolenia czekały lata. Wy niedługo, ja też niedługo, bo razem z wami świętowałem jubileusz, a dzisiaj serce moje bije mocno, bo za chwilę poproszę pana prezydenta, odsuwając się z Markiem, żeby został sam, ponieważ to jest ta chwila, na którą czekacie, na te sakramentalne słowa. Panie prezydencie, czekamy!
I jest! I zaczyna się nowa karta historii gdyńskiej piłki, gdyńskiej Arki. Piłkarski stadion w Gdyni ogłaszam za otwarty.
Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia!
Szanowni Państwo, w oczekiwaniu na kulminację, czyli na to, co najważniejsze od organizatorów dzisiejszego spotkania, specjalnie dla Państwa jeszcze jedna niespodzianka.
Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia!
Na stadionie dopiero wszedł. Nie wiem, zależy, jak się zacznie. Nie, jutro. Arka, ale piękny stadion ma, naprawdę piękny stadion, piękny. Dobrze. Czekaj, czekaj. Gdzie nasza Arka?